Witajcie! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam trzy niepokojące historie widzów. Zanim jednak zaczniemy, zapraszam na mojego Instagrama, gdzie pojawiła się kolejna mroczna ciekawostka. Zapraszam również do mojego sklepu, gdzie znajdziecie nowy asortyment, między innymi straszne maseczki. Zostawiam Wam linki w opisie filmu, jak zawsze. Tymczasem zaczynajmy już odcinek. Chciałabym podzielić się z Wami niepokojącą, prawdziwą i paranormalną historią mojej cioci i matki chrzestnej. Istotną rzeczą jest to, że zawsze miała ona jakieś niewytłumaczalne doświadczenia. Zawsze w nie wierzyła. Opowiem Wam dziś jedną z tych historii. Zdarzyła się, gdy moja ciocia miała 8 lat. Pewnego zimowego popołudnia spędzała czas jak zwykle z rodzicami i z siostrą w salonie. Było już ciemno ze względu na porę roku. Jej tata, czyli mój dziadek, siedział na końcu sofy i czytał gazetę, a jej mama, czyli moja babcia, siedziała po drugiej stronie na brązowym fotelu. Moja ciocia z kolei siedziała na dywanie i bawiła się lalkami ze swoją wówczas trzyletnią siostrą, czyli moją mamą. Nagle ciocię przeszył chłód. Można by powiedzieć, że to tylko przeciąg, ale wszystkie okna były szczelnie pozamykane. Ciocia nie zwróciła na to większej uwagi i dalej bawiła się zabawkami. Wtedy usłyszała charakterystyczne skrzypienie otwieranych drzwi do ich mieszkania. Trochę ją to zdziwiło, bo jej tata zawsze zamykał drzwi na 4 spusty. Nieświadoma sytuacji tylko spojrzała w ciemny korytarz. W tej chwili usłyszała dość powolne i ciężkie kroki. Oprócz mojej cioci, jej rodziców i siostry w mieszkaniu nikogo nie było. Nie spodziewali się również gości. Wtedy do salonu wszedł wysoki mężczyzna i usiadł na sofie pomiędzy jej tatą i mamą. Był ubrany w czarny frak, czarne odświętne buty i spodnie. Na głowie miał czarny jak noc cylinder. Był w średnim wieku. Moja ciocia zdziwiła się, że dosłownie nikt oprócz niej nawet na niego nie spojrzał. Tak jakby tylko ona go widziała. Facet nie spuszczał z niej zimnego i przenikliwego wzroku. Ciocia, nieświadoma tego, co się właśnie działo, wróciła do zabawy lalkami i starała się nie zwracać uwagi na kapelusznika we fraku, więc odwróciła się do niego plecami. Przerażał ją. Mężczyzna w cylindrze siedział tak dobre pół godziny i patrzył się wprost na moją ciocię. Co prawda siedziała ona do niego odwrócona, ale czuła na sobie jego zimne spojrzenie.
Nagle, bez powodu, znowu spojrzała na kapelusznika. Wtedy mężczyzna we fraku wstał z sofy i się do niej uśmiechnął. Zaraz potem, jak gdyby nigdy nic, wyszedł z salonu, a potem z mieszkania. Można by pomyśleć, że to tylko dziecięca wyobraźnia ośmioletniego dziecka, ale to, co stało się zaraz po wyjściu kapelusznika, zmroziło mi krew w żyłach. Dosłownie 5 minut po opuszczeniu przez niego mieszkania zadzwonił telefon. Mama mojej cioci wstała z fotela i podniosła słuchawkę. Ciocia miała złe przeczucie. Nagle na twarzy jej mamy pojawiły się łzy. Okazało się, że babcia mojej cioci umarła dokładnie pół godziny temu. Moją ciocię zamurowało i zaczęła płakać. Zawsze miała bardzo dobry kontakt z babcią, bardzo ją kochała i traktowała ją jak najlepszą przyjaciółkę. Dodam jeszcze, że gdy tata cioci szedł ochłonąć do sypialni przez korytarz, którym wszedł facet w cylindrze, zobaczył, że drzwi do ich mieszkania były lekko uchylone, a był na 100% pewien, że zamykał je na 4 zamki. Kilka miesięcy po tym zdarzeniu ciocia zebrała się w sobie i zapytała swojej mamy, co to był za pan w cylindrze w ich domu w dniu śmierci babci. Odpowiedź zmroziła jej krew w żyłach. Kochanie, ale tam nikogo nie było. Moja ciocia do dziś nie wie, kim lub czym był kapelusznik we fraku i do dziś ma ciarki, jak o tym mówi. Myślę, że to mogła być sama śmierć. To koniec historii. Nie oczekuję, że ktoś w nią uwierzy, ale ja i moja ciocia uważamy, że ta historia miała coś wspólnego z paranormalnym światem. Mam dwie historie do opowiedzenia. Wydarzyły się, kiedy chodziłam jeszcze do podstawówki, jakieś 18 lat temu. Kiedy miałam jakieś 8 lub 9 lat, musiałam zostać sama w domu na noc. Brat był u kolegi, siostra u chłopaka, a mama w pracy na nocnej zmianie. Ojca nigdy nie poznałam. Nie było to dla mnie nowe doświadczenie, gdyż czasem zostawałam totalnie sama za dzieciaka. Mieszkaliśmy wtedy w starym budownictwie, kamienica miała już ponad 200 lat, dlatego w załączniku wysyłam poglądowy rozkład naszego mieszkania. Był już późny wieczór, kiedy zachciało mi się do toalety. Nie pamiętam dokładnej godziny, możliwe, że było coś koło 23. Nasz korytarz zawsze mnie przerażał. Długi, ciemny, dochodziło do niego tylko lekkie światło z ulicy, a włącznik był na drugim jego końcu. No, ale potrzeba wzywała, więc otworzyłam drzwi od mojego pokoju i wysunęłam nieco głowę, żeby upewnić się, że nikogo tam nie ma. I niestety coś było.
Kiedy się tak wpatrywałam we wnęce od drzwi do kuchni, zobaczyłam cień dziewczynki wychylającej się i patrzącej wprost na mnie. Z daleka wyglądała trochę jak Samara z The Ring, ale ja wtedy nie oglądałam takich filmów. Nie było tam żadnego lustra, żebym mogła to coś pomylić z własnym odbiciem. Tej nocy nie zmrużyłam oka. Do tej pory nie wiem, co to było. Czasy gimnazjum, miałam jakieś 13 lub 14 lat, szykowałam się do szkoły. Już miałam wychodzić, ale chciałam się jeszcze upewnić, czy wyglądam okej. Wzięłam więc małe, stare, prostokątne lusterko, które kiedyś dostałam od babci. Gdy w nie spojrzałam, zobaczyłam tuż za sobą jakby mojego klona, z tym, że wyglądającego jakby był martwy. Sina skóra, podkrążone oczy, rozczochrane włosy. Z impetem rzuciłam lusterkiem na drugi koniec pokoju i przerażona wybiegłam z domu. Kiedy wróciłam ze szkoły, podniosłam lusterko. Było całe, nie pękło, nawet się nie uszczerbiło, a ramka też była w idealnym stanie, jakby nic się nie stało. Tego też nigdy nie wyjaśniłam. Czasami do tej pory mam silne odczucie, że nie jestem sama w domu, mimo że już od dłuższego czasu żyję na własną rękę. Obie te historie opowiadałam po raz pierwszy w życiu. Nikt wcześniej ich nie słyszał. Na dziś to już wszystko. Jeśli odcinek Ci się podobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeśli tego jeszcze nie robisz. Z góry dziękuję. Zapraszam również na moje poprzednie odcinki. Patroni kanału: Hanna Stankiewicz, Stawlos, Kuba Kuba. Do usłyszenia.